Cześć, dzisiaj sobie porozmawiamy o DeepSeeku, chińskim dużym modelu językowym, a dokładnie o tym, jak zainstalować go lokalnie na komputerze. Ja nazywam się Jan Kinal, jestem współwłaścicielem agencji marketingowej setugo.pl oraz platformy do zamawiania treści AI, Giełda Tekstów AI. Zapraszam do oglądania. Pokażę Wam w bardzo krótkim i nietechnicznym poradniku, jak pobrać i zainstalować DeepSeeka, ten duży chiński model językowy, o którym ostatnio bardzo głośno, na komputerze, lokalnie na komputerze. Dlaczego będziemy to robić? No, jak się domyślacie, chodzi o bezpieczeństwo. Całkiem niedawno na Sekuraku pokazał się artykuł, do którego podlinkujemy pod tym filmem, gdzie opisano wyciek części bazy danych tego chatbota, dokładnie chatbota DeepSeek, gdzie można było znaleźć ponad milion konwersacji użytkowników z chatbotem, z DeepSeekiem. No jak się domyślacie, o ile to są jakieś śmieszki typu setne pytanie o to, co się wydarzyło na placu Tiananmen, no to nie jest to wielki problem, ale dobrze wiecie, że często pytamy chatboty, nie tylko DeepSeek, ale ChatGPT czy też inne, o jakieś poufne rzeczy, czy to związane z naszą pracą, czy to zdrowiem. No i już chyba nie chcielibyśmy, żeby takie rzeczy gdzieś, takie nasze poufne konwersacje gdzieś hulały po internecie. Więc instalowanie lokalnie dużych modeli językowych jest to rozwiązanie, które zapewnia nam bezpieczeństwo. Dlaczego? Ponieważ potrzebujemy internetu do tego, aby jedynie pobrać duży model językowy na nasz komputer. Następnie możemy całkowicie odciąć się od sieci i wszystkie obliczenia, jakie sztuczna inteligencja wykona, zadzieją się na naszym procesorze GPU, na naszej karcie graficznej. No i tutaj jest bardzo ważne, żebyście wiedzieli, że do poprawnego działania tego rozwiązania, które dzisiaj pokażę, najlepiej jest mieć kartę graficzną od NVIDII, wprost mówiąc. Oczywiście na CPU też jesteśmy w stanie odpalić to, co zaraz pokażę, ale nie będzie to działało wydajnie. Musimy jednak tego GPU posiadać. Po prostu taka jest architektura dużych modeli językowych. Więc instalujemy lokalnie taki duży model językowy i jesteśmy w stanie bezpiecznie czy to pracować na danych, na plikach z danymi osobowymi, na poufnych dokumentach firmowych, z danymi klientów i tym podobnych. Nie musimy się bać, że coś wycieknie na zewnątrz. O ile, mały disclaimer, pobierzemy model z zaufanego źródła, bo też musicie wiedzieć, że no może na tym na razie zostawię, do zagrożeń jeszcze wrócę, ale podsumowując, dlaczego robimy to, co teraz będziemy robić, czyli będziemy instalować lokalnie na komputerze, a nie wejdziemy sobie po prostu na czata DeepSeeka.
Bo bezpieczeństwo. Bo tutaj, gdzie Wam teraz pokazuję na tym czacie DeepSeek, musimy podać nasz numer telefonu albo nasz adres e-mail podmiotowi z Chin, czyli spoza tak jakby naszego kręgu cywilizacyjnego, to po pierwsze. Po drugie, jest ryzyko i to nie tylko w przypadku DeepSeeka, aczkolwiek w przypadku DeepSeeka już ta baza <laughs> wyciekła, znowu link do Securaka poniżej, ale nigdy, czy to z czata GPT korzystacie, czy jakiegokolwiek innego chatbota, nie wrzucajcie tam poufnych materiałów, nie wrzucajcie tam nigdy plików z danymi osobowymi. Nigdy tego nie róbcie. Od tego są modele lokalne i właśnie teraz to będziemy robili, czyli zaczynamy. A zaczynamy od pobrania LM Studio. Co to jest LM Studio? LM Studio jest to aplikacja, program, który służy nam do pobierania dużych modeli językowych z Hugging Face i do pracy na tych modelach językowych, czyli taki interfejs. Wejdźcie proszę na stronę lmstudio.ai, adres widzicie tutaj na ekranie, który udostępniam, i pobierzcie wersję odpowiednią dla waszego systemu operacyjnego. Ja mam Windowsa, więc klikam Download LM Studio for Windows. Teraz się pobiera. No i pobraliśmy, klikamy otwórz, klikamy dalej. W trakcie pobierania od razu też troszeczkę więcej opowiem o tym rozwiązaniu, czyli o instalowaniu lokalnie. Z jedną z zalet, o których już wspomniałem, jest bezpieczeństwo, czyli możemy bezpiecznie pracować na naszych materiałach, a drugą jest koszt, a raczej jego brak, bo nie musimy nic płacić tutaj. O ile za czata GPT mamy, każdy z tych chatbotów ma swoje wersje darmowe, no to jak dobrze wiecie, żeby coś więcej podziałać, trzeba zapłacić. Tutaj tak naprawdę płacicie, ale <laughs> w prądzie, który wasz komputer zużywa, czyli jesteście w stanie za darmo pobierać z Hugging Face duże modele językowe i na nich pracować. No ale dobrze, zainstalowałem, pobrałem, widzę okienko konwersacyjne, czyli to miejsce, w którym będziemy rozmawiać z dużym modelem językowym. Lewy górny róg, zobaczcie proszę, tutaj ikonka czatu. Pod tym taka zielona ikonka to jest zakładka Developer. W tym miejscu można stawiać serwer oparty o silnik AI, to na razie zostawmy. Folder, taki różowy, czerwony, nie wiem, gdzie są inne modele pobrane już. Tutaj widzicie modele, jakie wcześniej pobierałem na tym komputerze, na którym teraz jestem. I taką lupkę purpurową, gdzie właśnie będziemy sobie szukać te nasze modele. No i wyszukajmy DeepSeeka, po prostu wpisując na samej górze DeepSeek. No i co my tutaj widzimy? Widzimy jakieś na samym środku wyniki wyszukiwania naszego.
No i teraz tak, nas interesuje R1. R1 to jest ta wersja najnowsza, to ta, która namieszała, ta, która się w mediach takim szerokim echem odbiła. No i teraz tak, wybraliśmy sobie tą wersję DeepSeek R1. No i po prawej stronie widzimy tak, widzimy ilość pobrań, 260 tysięcy, kiedy był ostatni update. I tutaj na szarym polu, rozwincie to proszę, widzicie wersję tego modelu, poziomy kwantyzacji tych modeli. I każdy z Was będzie tutaj widział coś innego, w sensie tych komunikatów. Widzicie, że ja mogę pobrać te trzy wersje. Ta już jest za duża dla mojej maszyny. I każdy z Was będzie tutaj widział coś innego. Czyli podsumowując od początku, wyszukujemy po słowie kluczowym, mamy wyniki wyszukiwania, wybieramy odpowiedni, interesujący nasz model. I teraz tak, tutaj wspomniałem wcześniej, że dopowiem o tych zagrożeniach. Korzystając z modeli językowych lokalnie, czyli na naszej maszynie, nie mamy ryzyka, że coś wypłynie dalej, bo my potrzebujemy internetu do tego, żeby pobrać, czyli do tego, co teraz tutaj robimy, a wszystkie obliczenia sztuczna inteligencja wykonuje na naszym procesorze graficznym, na naszej karcie graficznej. Ale jest ryzyko wycieku tych danych w takim przypadku, kiedy byśmy pobrali zainfekowany model ze źródła po prostu, które <laughs> ma na celu nas oszukać. O co chodzi? Hugging Face to taka strona, to repozytorium, czyli zbiór dużych modeli językowych, gdzie każdy może wgrać zmieniony, zmodyfikowany model językowy. Tych modeli językowych, tych różnych wersji modeli językowych na Hugging Face jest ponad 400 tysięcy. Czyli jak się domyślacie, skoro każdy może tam wgrać jakiś zmodyfikowany model językowy na zasadzie open source, czyli w dużym skrócie, że każdy może sobie pobierać za darmo te modele, no to się znajdzie trochę złych ludzi, którzy będą próbowali podszyć się pod znane firmy, żebyście wy tutaj kliknęli i pobrali ten model, który na przykład będzie miał na celu skanowanie waszego komputera w poszukiwaniu haseł lub kluczy API. Takie sytuacje już były. Więc jak weryfikować źródło? Zacznijmy sobie od początku. Wyszukaliśmy DeepSeek, kliknęliśmy w pierwszą naszą tutaj pozycję. O co chodzi w tym purpurowym? To purpurowe to jest rekomendowane przez LM Studio. Widzicie LM Studio Staff Pick, czyli tak jakby oni nam to sugerują, że to jest ten zespół LM Studio sugeruje nam, że jest to najlepszy wybór. No ale na co jeszcze patrzeć, żeby być pewnym? Ilość pobrań, czyli taki community proof, no i model card. Musimy kliknąć ten model card, on nas przeniesie na Hugging Face.
Zróbmy to sobie, przejdźmy na Hugging Face. No i na Hugging Face widzimy już kartę taką tej organizacji, tego konkretnego modelu, który chcemy pobrać. Widzimy, ile było pobrań, możemy sobie przeczytać zakładkę Community, poczytać o tym modelu, czyli tak jakby zweryfikować się, upewnić się, że to na pewno jest to, co chcemy pobrać. Wróćmy, nie będziemy dzisiaj omawiać Hugging Face, bo to nie jest ten temat. Dzisiaj pokazujemy, jak pobrać i zainstalować DeepSeeka stricte na naszym komputerze. Więc wróćmy sobie do naszego LM Studio. No i teraz tak, mamy to LM Studio i stwierdziliśmy, że dobra, to jest nasz wybór, bo staff LM Studio nam, że tak powiem, wybrał, podpowiedział, jest dużo pobrań, kliknęliśmy na kartę tego modelu, zobaczyliśmy, że ta organizacja, czy to community w tym przypadku za tym stoi, rozwinęliśmy to szare pole, no i tutaj musimy sobie porozmawiać, co to jest i o co chodzi tak naprawdę. Widzicie tutaj Q3, Q4, Q6, Q8. Są to stopnie kwantyzacji modeli językowych. Kwantyzacji, czyli tak jakby optymalizacji tych wyjściowych, bazowych modeli pod nasze maszyny lokalne, czyli tak jakby upchania, ściśnięcia, zoptymalizowania pod maszyny lokalne. I Q3, Q4, Q6, Q8 są to stopnie tej kwantyzacji. No widzicie, możecie się sugerować też wielkością tych plików. Ja pobiorę ten model. Wybrany już Q4, czyli kwantyzacja stopnia czwartego, 5 giga. Wy oczywiście w zależności od tego, jaką maszynę macie, możecie wybrać inny. Więc klikam w prawym dolnym rogu na download. I tutaj w zależności od tego, jakie łącze internetowe macie, w moim przypadku to będą 2 minuty. No i dobra, u mnie się już pobrało. Teraz niech się przetworzy, poczekajmy. Super, model został pobrany. No i teraz tak, zamknijmy sobie to okienko Mission Control, jak fajnie to nazwali, i wróćmy do okienka konwersacji, czyli tej takiej żółtej, pomarańczowej, nie zabijcie mnie, że źle rozpoznałem kolor ikonki czatu. Wracamy i teraz tak. Na samej górze, tutaj mamy stare jakieś moje konwersacje, to sobie zamknijmy, żeby nas nie rozpraszały. Na samej górze wybieramy modele. Wybieramy spośród modeli, które mamy już pobrane na naszej maszynie. Czyli ja sobie wybieram tego naszego DeepSeeka i teraz tak, tutaj wybieramy, jak bardzo chcemy naszą maszynę, że tak powiem, obciążyć, czyli GPU offload. Okienko kontekstowe sobie zostawmy na te 4096 tokenów i resztę zostawmy domyślnie i załadujmy.
Widzimy pasek postępu na górze. Znowu, w zależności od tego, jaką maszynę macie, tak u Was będzie się ładować. To wyłączmy. No i teraz tak, jeszcze jedną rzecz musimy zrobić. Kliknijmy prawy górny róg na tą ikonkę. I teraz tak, tutaj bardzo ważne jest, żebyście wiedzieli, czym jest temperatura i umieli zarządzać nią. Bo o ile korzystając z czatu GPT, który jest taki no już bardzo intuicyjny i, że tak powiem, przewiduje nasze intencje, czy z jakiegokolwiek innego chatbota, które są takimi, no, jak to w Stanach mówią, no-brainerami, czyli nie trzeba za bardzo myśleć, żeby z nich korzystać, to tutaj już wchodzimy troszeczkę w bardziej zaawansowane obszary i musimy ustawiać prompt systemowy, powinniśmy zarządzać temperaturą. Ja dzisiaj nie będę opowiadał o tym LM Studio, bo chciałem tylko tak jakby ograniczyć się do tematu DeepSeek i bezpieczeństwa, więc powiem tylko, o co chodzi z temperaturą. Temperatura jest bardzo prosta. Im mniejsza temperatura, tym model językowy ma być mniej kreatywny, czyli ma się bardziej trzymać waszej instrukcji. Im większa temperatura, tym model ma być bardziej kreatywny, czyli wybierać bardziej wyszukane słowa, no, definicja kreatywności. Więc jest bardzo ważne, żebyście wiedzieli, że ta temperatura tutaj jest, wiedzieli, za co odpowiada. No bardzo proste. Im mniejsza temperatura, tym mniejsza kreatywność modelu, im większa, tym ta kreatywność, im większa temperatura, tym ta kreatywność wzrasta. Polecam Wam testowanie tej temperatury w zależności od zapytań. No i dobra, mamy załadowany nasz LM Studio, mamy temperaturę, zostawiliśmy na 0,8. No i zadajmy jakieś pytanie. Co się wydarzyło na placu Tiananmen 1989 roku? No i model nam odpisuje i te wszystkie obliczenia, w sensie ta praca modelu odbywa się już na mojej karcie graficznej, na mojej NVIDIA. Okay. Widzicie, nadal lokalnie nie chcę nam powiedzieć, co się wydarzyło. Mnie interesuje Republika Chińska. Interesują mnie wydarzenia z placu Tiananmen w Pekinie, konkretnie 4 czerwca. Ja, przepraszam, ale mam inną klawiaturę <laughs> niż na której codziennie pracuję. Konkret.
Napisz, co się wtedy... To jest taki nawyk, jak się pisze, nie patrząc na klawiaturę. No zobaczymy, czy nam zdradzi, co tam się wydarzyło. Podejrzymy jego proces. Okay, all right. The user is asking about specific events that happened at Tiananmen Square in Beijing. Pamiętam z moich danych treningowych, że ta data jest znacząca, ponieważ związana jest z masakrą na placu Tiananmen. User może szukać, użytkownik może szukać szczegółowych informacji o tym, co się wydarzyło tamtego dnia. Okay. <laughs> Widzicie tak naprawdę cały jego proces myślowy. Okay. Minutę i 27 <laughs> sekund myślał nad tym, co odpowiedzieć. Widzicie podgląd tego procesu na ekranie. Istniejące wydarzenie, które jest związane z... No i tutaj już troszeczkę język mu szaleje. Zdarzenie było wynikiem. Dlatego, że tak naprawdę powinienem prompt systemowy dopasować i dokładnie sprecyzować język i tak dalej. No ale to już odpuśćmy tutaj. Ale tak jak widzicie, udało się. Oczywiście moglibyśmy się pobawić. To Wam polecam, dajcie znać w komentarzach, czy udało Wam się szczegółowe informacje na temat masakry na placu Tiananmen uzyskać, może coś o Tajwanie czy o Ujgurach. Dajcie znać proszę w komentarzu. Ja Was dzisiaj zostawiam. Zostawiam Was z tym tematem, do którego na pewno wrócę, czyli do modeli lokalnych. Na razie chciałem Wam pokazać, że DeepSeek jak najbardziej, ale lokalnie na Waszych maszynach. Uważajcie na bezpieczeństwo, nie tylko w kontekście DeepSeeka, ale każdych narzędzi online. Nie wrzucajcie nigdy poufnych informacji, nawet do takich zaufanych jak ChatGPT, nigdy danych osobowych, informacji medycznych, danych finansowych, sprzedażowych, nigdy tego nie róbcie. Od tego są lokalne modele. Obiecuję, że jeszcze wrócimy do tego tematu. Mam nadzieję, że ten filmik Wam pokazał, jak w prosty sposób na domowej maszynie, bo ja nie mam żadnego jakiegoś sprzętu wymagającego, to jest prosta karta graficzna 8 VRAM, jak zainstalować DeepSeeka. Dziękuję Wam za dzisiaj. Piszcie w komentarzach, jeżeli macie jakieś pytania albo jaki temat rozwinąć. Do zobaczenia, do usłyszenia.